Cześć, tu Andrzej. Chciałbym Was zaprosić na serię filmów, w których opowiem Wam, jak wyglądają moje wyprawy. Moja przygoda z narciarstwem i górami zaczęła się na wsi, w Łętowni, w miejscowości, w której się wychowywałem. Później pojawiłem się w Zakopanem i tutaj rozpocząłem moje pierwsze poważne treningi. Reprezentowałem Polskę przez prawie 10 lat w skialpinizmie. Startowałem w Mistrzostwach Świata, w Pucharach Świata. Później pojawił się moment, kiedy wziąłem udział w zawodach Elbrus Race, na których okazało się, że bardzo szybko przemieszczam się na dużych wysokościach. Na pierwszą wyprawę zaprosił mnie Artur Hajzer, który dostrzegł spory potencjał w moim organizmie i chciał sprawdzić, jak będę sobie radził w wysokich górach. I ta przygoda zaczęła się w 2012 roku. Byłem wtedy na dwóch wyprawach, na ośmiotysięcznik Manaslu oraz Lhotse. To był pierwszy moment, kiedy miałem okazję sprawdzić, czy narciarstwo na takich wysokościach jest możliwe. Dostrzegłem dużą wartość poruszaniu się właśnie na nartach w wysokich górach i uznałem, że jak najbardziej z sukcesem można to robić, ale żeby to robić, trzeba to robić troszeczkę inaczej. I na bazie tych swoich doświadczeń po tak naprawdę roku stworzyłem swój własny autorski projekt. Projekt Hic Sunt Leones powstał w 2013 roku. Hic Sunt Leones to łacińska sentencja, która oznacza dosłownie tu są lwy i Rzymianie w dawnych czasach podbijali tereny nieznane, niepodbite. A ja uznałem, że będę eksplorował góry najwyższe właśnie narciarsko przez ten projekt. Od 2013 roku udało się zorganizować już 10 wypraw. Udało się w ramach tych wypraw zjechać z 6 ośmiotysięcznych szczytów, z 5 siedmiotysięczników i z 2 sześciotysięczników.
Andrzej był zawsze takim indywidualistą. Chciał te swoje wyprawy czy swoje cele realizować według swoich zasad. I ja to w nim właśnie podziwiałem. Wiadomo było, że ma tą świetną wydolność, wiadomo, że jeździ na nartach dobrze, wiadomo, że się świetnie aklimatyzuje, ale mnie imponowało jeszcze coś innego. Jego umiejętność Logistyki całej. No tu można jako przykład podać to K2 i wejście i zjazd z K2. Jego to kosztowały dwie wyprawy właściwie. Ta pierwsza wyprawa przygotowawcza i to był majstersztyk według mnie, bo on wtedy rozeznał dół tej drogi Kukuczka-Piotrowski na południowej ścianie i już w tej finalnej wyprawie, jak pojechał, wiedział, jak tam jest i wiedział, że tamtędy da się później zjechać. No i ta kluczowa sprawa, przejazd tym wariantem Messnera pod tym wielkim serakiem.
Podstawą tego, by uprawiać narciarstwo w wysokich górach, jest to, że musimy po prostu połączyć trzy dyscypliny. Bieganie po górach, narciarstwo takie pozatrasowe, ekstremalne i właśnie wspinaczka. I połączenie tych trzech dyscyplin i osiągnięcie w nich wysokiego poziomu pozwala nam na uzyskanie samodzielności w górach, która jest niezbędna do tego, by móc w tych górach funkcjonować. Oczywiście do każdej wyprawy muszę przygotować się fizycznie. I taki trening polega na tym, że robię bardzo dużo przewyższenia dziennie, około 3000, 4000. Nie obędzie się to bez tego treningu, który dzieje się tutaj i podczas którego właśnie robisz takie doniwelacje. Na pewno bardzo ważna jest siłownia i w takim okresie przygotowawczym chodzę na siłownię 2 razy w tygodniu. Ważny jest bardziej precyzyjny trening, typu interwały, tempówki, przyspieszenia, trening z obciążeniem. Na pewno głównie przygotowywuję się gdzieś na wiosnę, latem. W tym czasie w górach najwyższych panują najlepsze warunki do uprawiania narciarstwa, więc łączę różne dyscypliny. Jeżdżę na rowerze, biegam po górach, właśnie chodzę na siłownię, wspinam się. I to są takie główne aktywności, przez które przygotowywuję się właśnie do wyprawy.
Andrzeja spotkałem w 2005 roku po raz pierwszy. Robiliśmy wtedy taki test wydolnościowy, żeby określić możliwości wysiłkowe organizmu. Rok później okazuje się, że te możliwości Andrzeja były już bardzo, bardzo rozwinięte, bardzo już odstawał od innych osób, jeśli chodzi o wydolność. Pokazały to też zawody ski alpinistyczne, gdzie on po dwóch sezonach, będąc młodym chłopakiem, juniorem, okazuje się, że wygrał z osobami, które trenowały wiele lat, które były wówcześnie najlepszymi zawodnikami w naszym kraju. Ten rozwój Andrzeja Był konsekwencją, był wynikiem jego ogromnej pracy. On dosłownie poświęcał każdą wolną chwilę na trenowanie, na poprawianie swoich możliwości wysiłkowych. Był bardzo zawsze ciekawy, co może zrobić jeszcze lepiej, żeby po prostu poruszać się szybciej w górach.
Andrzej miał tą niesamowitą wydolność, którą już chyba osiągnął poprzez to, że od najmłodszych lat trenował ten ski alpinizm i to był jego niesamowity handicap, a jednocześnie bardzo dobrze się aklimatyzował. I to były dwa wielkie czynniki, które mu pozwoliły na szybkie wchodzenie na te góry, a jednocześnie umiejętności narciarskie pozwoliły na to, że mógł z tych gór zjeżdżać.
Na przykładzie Andrzeja mogę powiedzieć z obserwacji, bo bardzo długą drogę razem przeszliśmy właściwie od pierwszego kroku w stronę ski alpinizmu do najwyższych jego osiągnięć, że najważniejsza cecha, najważniejsza predyspozycja to jest pasja, to jest ogromna pasja do robienia tego, no, co się chce robić. W przypadku Andrzeja to właśnie działania w tych wysokich górach, działania narciarskie.
Oczywiście podczas przygotowań bardzo ważna jest regeneracja i tutaj raz musimy dobrze się wysypiać, spać regularnie. Ja śpię około 8 godzin i to jest jakieś takie minimum, które potrzebuję, by wypocząć. Musimy zdrowo się żywić i nie mam jakiejś idealnej diety, ale staram się zdrowo jeść i oczywiście stretching jest bardzo ważny, bo to bardzo przyspiesza regenerację i ta elastyczność naszych mięśni jest też bardzo ważna, bo organizm podczas wysiłku nie musi walczyć z ograniczeniami zakresu ruchu.
Marzenie, ogromne marzenie, poparte konsekwentnym treningiem, konsekwentną pracą, okazuje się, że wszystko jest możliwe. Tylko trzeba się dobrze do tego przygotować.
Miałem bardzo dużo szczęścia, że dawno temu odkryłem swoją pasję i przez to, że ją rozwijałem, doprowadziła mnie do miejsca, w którym się znajduję. I naprawdę nie planowałem tego, że będę zjeżdżał z najwyższych gór świata na nartach i to pokazuje, że jeżeli robimy to, co kochamy i inwestujemy w to czas, to może to nas zaprowadzić do niesamowitych momentów.